Mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty, a gry gacha dalej robią ludzi na kasę. Ludzie grają w gry gacha z wielu powodów. Jest to forma szybkiego dopływu dopaminy dzięki wishowaniu po postaci, które są albo O P, albo, wiadomo, są skąpo ubrane. Ich gameplay to forma zabicia czasu, w którym możecie pochodzić po open worldzie, porozmawiać z waszymi ulubionymi postaciami lub przejść dalszą część ciekawej fabuły. Możecie też oddać się dziennej rutynie, jaką jest robienie daily, dającego dużą ilość waluty potrzebnej do pulowania po postaci. Możecie też owe postaci budować, tworzyć z nimi meta-teamy, challenge'ować się przy clearowaniu kontentu z gry w jak najszybszym czasie lub robić absurdalnie goofy eventy, które kurwa nikomu do życia nie były nigdy potrzebne. Jednak mimo tego, jak dobrze by to wszystko nie brzmiało, pojawia się tu jeden kluczowy problem, bo wszystko, co przed chwilą opisałem, ma jeden główny downside: uzależnienie związane z FOMO. Ale zacznijmy od początku. System gacha pochodzi z japońskich maszyn losujących kulki z itemami, gdzie pierwszy gachapon, bo właśnie tak się nazywały, powstał już w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym. Całość polegała na trafieniu figurki, karty czy żetonu, który wcześniej wam się spodobał. Jak możecie się już pewnie domyśleć, system losowania stał się narodowym sukcesem. Już pięćdziesiąt pięć lat później na rynek gier trafiła pierwsza gacha, w której główną mechaniką zdobywania postaci i potworów było każdemu znane pulowanie. Konami Dragon Collection, bo właśnie tak się nazywało, szybko zostało sukcesem, zbierając ponad sześć milionów graczy na urządzeniach mobilnych. Pierwszy trailer i gameplay można znaleźć na platformie YouTube od dwa tysiące dwunastego roku, gdzie już wtedy można było zauważyć, że ludzie do gier gacha podchodzą z dużym sceptyzmem. A teraz wyobraźcie sobie, że jesteśmy trzynaście lat później i gramy w Genshin Impact, dające nam zero przecinek sześć procent na trafienie pięciogwiazdkowej postaci. Jednak wiadomo, nie można przymykać oka na fakt, że gry gacha są ładne. Historie niektórych z nich można przecież stawiać na równi z dobrymi seriami anime. Animacje w cutscenkach trzymają wysoki standard, a postacie odgrywające główne role potrafią trafić za swoimi historiami do graczy. I to jest duży pozytyw, patrząc zwłaszcza na fakt, że większość gier gacha jest darmowa. Jednak w tym miejscu właśnie lista pozytywów kończy się dla większości z nich. Gacha już z definicji może odpychać zwykłych graczy. Polega ona bowiem na wydawaniu waluty w grze lub wiadomo, prawdziwych pieniędzy. Waluty przecież zawsze może zabraknąć. Wraz ze wzrostem popularności i opłacalności dla firm, gacha zaczęła rozpowszechniać się jak choroba. Pojawia się przecież w znanych już wam grach, na przykład League of Legends. No ale dobra, Gacha gaczą, jednak jeżeli siedzicie trochę w internecie, na pewno spotkaliście się ze zdaniem: gry gacha byłyby dobre, gdyby nie były gacha. I co można przez to rozumieć? Każda produkcja zaliczająca się do tej kategorii dzieli się na wiele rodzajów. Mamy przecież open worldy, turn-based R P G, tower defense'y, możemy nawet pójść o krok dalej i określić gaczą F C dwadzieścia pięć czy N F L dwa K, bo przecież też mają systemy losowania zawodników. Wszystkie kategorie, mimo tego, że różnią się od siebie gameplayem, mają jedną wspólną cechę. Mianowicie choćby kurwa skały srały, choćby psy chujami hejnał grały, no nie trafisz, no nie trafisz tej postaci, po którą losujesz. Zdobywanie waluty w grach gacha jest bardzo czasochłonne. Deweloperzy dają jej na tyle mało, żeby szansa na trafienie postaci, którą chcecie, była relatywnie mała, jednak dają jej na tyle dużo, żebyście ową postać próbowali zdobyć. Staje się to problemem w momencie, w którym ominięcie jednego daily loginu i zebranie darmowej waluty wiąże się z realną stratą. I mimo tego, że większość revenue gry idzie z wydanych przez player base pieniędzy na kolejne wishe, deweloperom najbardziej zależy nie na waszym portfelu, bo osoby, które będą chciały wydać pieniądze, nie muszą być do tego przekonywane, tylko na waszym czasie. Im więcej go poświęcicie na daną produkcję, tym większa szansa, że w końcu wydacie na nią pieniądze. Wyobraźcie sobie taki scenariusz. Macie dwa dni do końca limited time baneru, jednak brakuje wam mniej więcej dziesięciu wishy, żeby zagwarantować sobie postać, na którą czekaliście już tak długo. Wchodzicie więc do sklepu i od razu jesteście zalewani jakimiś ofertami dwa x, pięć x, one time offer, subskrypcjami, battle passami, ten P Cs, five console, two servers, twenty fuck. Deweloperzy wiedzą, co robią i zostawili na was pułapkę, w którą nie da się nie wejść. Im więcej czasu poświęciliście w danej grze, tym większa szansa na to, że w końcu wydacie na nią te nic nie warte pięć dolarów na Welkin Moona. A teraz, jak już zeswajpowaliście, macie kolejny czynnik utrzymujący was przy grze. I tu pojawia się ponownie pytanie z tytułu tego filmu, dlaczego mimo tych wszystkich downside'ów ludzie dalej decydują się, żeby grać w gry gacha? I tu przychodzę z szybką odpowiedzią, grają w gry gacha dlatego, że są napaleni na anime dziewczyny. Jeżeli nigdy nie graliście w żadną grę gacha, pewnie się zastanawiacie, co actually można w niej robić. Powiedzmy, że zdobyliście już swoją wymarzoną postać i skończyliście wszystkie questy fabularne. Tu z pomocą przychodzą kwestie takie jak farmienie itemów, loadoutów czy broni dla waszej postaci. Bowiem cała ta aktywność stawia przed wami jeden cel. Musicie ulepszyć ją na tyle, żeby mogła clearować więcej kontentu, za które dostaniecie więcej waluty do pulowania, żeby móc zbierać lepsze lub ciekawsze postaci. Cykl się kurwa zapętla. I teraz uwaga, większość gier gacha ma systemy energii, które uniemożliwiają wam wyfarmienie potrzebnych materiałów w kilka dni. Większość gier gacha ma również limited time banery, które tworzą w graczach presję, bo nigdy nie wiadomo, kiedy postać, która zniknie właśnie z baneru, pojawi się na nim ponownie. Najpopularniejszym dla graczy Genshina przykładem byłaby Shenhe, która swój rerun banner dostała teraz, po przerwie półtora rocznej. A jak już jesteśmy przy Genshinie, to omówmy na jego przykładzie Tragiczne systemy energii, ponieważ właśnie Genshin oferuje nam system resinu z górnym capem dwustu punktów. Pozwala to średnio na zdobycie pięciu dropów z bossów lub domainów, gdzie na dwadzieścia cztery godziny odświeża wam się sto osiemdziesiąt resinu, więc żeby go nie tracić, musicie się logować codziennie. Nic złego, prawda? Właśnie kurwa wszystko jest w tym złego, bo z dropów z pięciu domainów może wam korek z dupy wypaść.
Co najwyżej.
Problem zaczyna się od faktu, że istnieją osoby, które nie mogą sobie pozwolić na codzienne logowanie do Genshina. Jakby imagine, ludzie są employed. Job application, ja pier... Jeżeli nie zalogujecie się chociaż jeden dzień, przepada wam waluta z Welkin Moona, z niezrobionych daily, sam overcapped resin nigdzie się wam nie zachowuje, a zrobienie condensed resinu uniemożliwia wam na przykład bicie w wolny dzień bossów, z których zdobyte materiały byłyby wam potrzebne do ascendowania postaci. Ale poza resinem, osoby grające w Genshina są często motywowane patrzeniem, jak ich postacie zadają dużo damage'a, jak widzą lepsze clear time na Spiral Abyssie i wszystkie te rzeczy są głównie związane z tym, jakie mają artefakty. Więc pozwólcie, że krótko napomnę ten temat, ponieważ z całej gry to on właśnie <laughs> jest najbardziej nie fair systemem. Nie jakieś pulowanie postaci, broni, systemy pięćdziesiąt pięćdziesiąt. To jest ku... Większość pięciogwiazdkowych postaci potrzebuje swojego dedykowanego setu pięciu artefaktów. Każdy z nich może się pojawiać w cztero- lub pięciogwiazdkowej wersji i ma swój main stat. W przypadku trzech z nich jest on losowany z puli wszystkich main statów, jakie może mieć. Nie widzicie w tym problemu w fakcie, że te domainy można robić maksymalnie pięć razy na dzień? A co jeżeli dziś akurat zalogujesz się i dostaniesz ten jeden artefakt pięćdziesiąt crit value? Nie. No ale okej. W przeciwieństwie do tego tragicznego systemu mamy przykładowe Honkai Star Rail, które będąc z rękawa tego samego producenta, jakim jest Hoyoverse, wydaje się bardziej przyjazne playerbase'owi, dbając o czas, jaki gracze mogą poświęcić na ich produkcję. Posiadają jeden prosty system: Reserved Trailblaze Powera. I już tłumaczę, na czym polega. Po osiągnięciu zwykłego capu energii Trailblaze Power będzie się wam zachowywać ze znacznie dłuższym czasem odnowienia, co jest kompletnie valid, jednak maksymalnie można zachować go dwa tysiące czterysta. Oczy mi z dupy wyjebało, jak researchowałem tą informację. Chociaż pewnie domyśleliście się, że istnieje jakaś forma balansu tej mechaniki. Żeby zapełnić taką ilość, musielibyście nie zużywać Trailblaze Poweru przez jeden miesiąc. Honkai Star Rail oprócz tego ma jeszcze jeden duży problem. Absolutny grzech w grach gacha. Mianowicie Power Creep, który odnosi się do zjawiska, w którym nowe postacie lub bronie są bardziej O P niż te istniejące od początku, sprawiając, że są one absolutnie bezużyteczne w zmierzeniu z najnowszym contentem. Zmusza to graczy do pulowania na nowych banerach, żeby ich teamy nie zostały w tyle, lub żeby w ogóle były w stanie clearować ten sam content, który wcześniej nie sprawiał im problemu. Aparat przy... Jak to pięć minut wystarczy? Jednak mówiąc o grach gacha, trzeba zwrócić uwagę na graczy casualowych, którzy logują się codziennie z rutyny, albo i nie. Nie ma to dla nich większego znaczenia, bo nie zależy im zbytnio na posiadaniu najlepszych postaci. Mogą się kierować przecież tylko ich wartościami wizualnymi albo gameplayem. Ich motywacją może być przechodzenie fabuły, która jest dodawana w różnych odstępach czasu. Fakt, że gry gacha, będąc darmowe, oferują im wysoki standard, sprawia, że grając w nie tak naprawdę nic nie tracą. I właśnie ten luz związany z wejściem do gry, porobieniem różnych rzeczy, które gra ma akurat do zaoferowania i zostawienie jej na kilka kolejnych dni lub tygodni, jest dla mnie najzdrowszym podejściem, jeżeli chodzi o gacze. Dla takich osób jest to dalej gra będąca rozrywką, a nie obowiązkiem. Tylko co jeśli gra nie ma fabuły i polega tylko na dziennym grindzie, który nie trwa kilkunastu minut, tylko kilka godzin? Naruto Online było właśnie przykładem tej gry i fakt, że mówię o nim w czasie przeszłym, jest tutaj bardzo istotne. Jako dzienną aktywność można było zaliczyć zbieranie seal scrolli służących do wishowania. Dostawało się je między innymi za bycie w gildii, ponieważ dwa razy w tygodniu gracze mogli się zmierzać między sobą w systemie turniejowym, za który dostawało się właśnie scrolle. Drugim sposobem było casualowe granie w eventy i odbieranie daily. Jak już wspomniałem, robienie każdej z tych aktywności było o wiele bardziej czasochłonne niż daily w Genshinie, które kur... Dodatkowo aktywności wymagane do odebrania dziennych rewardów były zablokowane znowu za systemem energii. Jej odnowienie mogło być przyspieszone poprzez wejście do gorących źródeł, jednak żeby efekt owego przyspieszenia był w ogóle aktywny, gracz musiał pozostać online. A teraz, drumroll proszę, pora na segment, w którym będę rantował, jak obrzydliwe są systemy wishowania. Będąc najbardziej kluczowe w grach tego typu, są też uznawane za ich najbardziej uzależniający aspekt. Patologie tego systemu sprawiają przecież, że ludzie spędzają w nich niezdrowe ilości czasu, wszystko po to, żeby spulować jeszcze ten jeden raz. Genshin, wychodząc z pionierskim open worldem, w którym mogliście grać postaciami z anime, zaskarbił się w sercach wielu graczy. Zaczynali oni bowiem dopiero swoją przygodę z grami gacha. W tym samym czasie, kiedy player base zachwycał się pięknym open worldem, deweloperzy byli kurwa w niebo wzięci, sprzedając kolejne pięciogwiazdkowe postacie, które drukowały im pieniądze z kolejnych banerów. Jako osoba, która konto w Genshinie ma prawie że od release'u, muszę przyznać, że wishując na owych banerach, myślałem, że mnie popie... System wishowania w Genshinie wielokrotnie się zmieniał z tragicznego na mniej tragiczny. Może kojarzycie incydent jednego streamera, który polując na jedną ekskluzywną broń o nazwie Staff of Homa przegrał pięćdziesiąt pięćdziesiąt osiem kurwa razy, wydając przy tym czterysta dolarów. Dałej Był to między innymi powód do stworzenia systemu Fate Pointów, który z początku wymagał od gracza przegrania pięćdziesiąt na pięćdziesiąt na weapon bannerze dwa razy, co w zupełności nie rozwiązywało problemu, bo kto normalny chciałby wydać tysiąc osiemset złotych na item w grze? Znam parę osób. Jednak gry gacha potrafią mieć systemy wishowania, które w porównaniu do większości są fair. Wuthering Waves, będąc najbardziej przyjaznym przykładem, jaki znam, pokazuje, że da się zrobić lepsze banery, ponieważ niektóre z nich w ogóle nie mają systemu pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Plusem są też bonusy dla nowych graczy w formie darmowej broni waszego wyboru, które rzeczywiście są użyteczne w porównaniu do większości gacz. Jednak całość systemu oczywiście nie jest idealna. Deweloperzy muszą przecież zarabiać w jakiś sposób. Nowe postacie pojawiają się z częstotliwością, która uniemożliwia graczom na wishowanie po każdą postać, jaka im się spodoba. A i na koniec jeszcze chciałem omówić Infinity Nikki, ale w trakcie robienia tego materiału o kurwa. I teraz, jeżeli dotrwaliście do końca, chciałbym po pierwsze przeprosić was za moje wypociny, jednak nonetheless przydałaby się jakaś konkluzja. Ludzie grają w gry gacha z wielu powodów. Podejrzewam, że duża część player base'u jest ich świadoma, jednak na pewno nie są to wszyscy. Jak już wcześniej wspomniałem w filmie, płynie ona z optymalizacji rozgrywki, satysfakcji z zrobienia dużej ilości damage'u i przywiązania do postaci zawartych w fabule. Jednak mechaniki gier gacha potrafią zmienić się z rozrywki w obowiązek. FOMO przed ominięciem baneru, przed ominięciem dnia Welkin Moona wiąże się z realną utratą progresu. Wszystko to zmusza player base gier gacha do codziennego logowania i zamyka ich w loopie wishowania po lepsze postaci. Fabuła, oprawa graficzna czy też open world w większości z nich, będąc ważną częścią, staje się niestety zaplanowanym hookiem, który schodzi na drugi plan. I tak jak zawsze, tym razem mulet jest. Dziękuję wam za oglądanie, a ja zbieram się do sprzątania tego pierdolonego konfetti.
The day's too short, the night's too long to right those wrongs, but life goes on.